Gotowy, by zanurzyć się w cieniu rzeczywistości? Przygotuj się na pięć przerażających, prawdziwych opowieści o terrorze, które miały miejsce w pozornie zwyczajnych przejściach Walmartu. Od niepokojących spotkań po niewytłumaczalne sytuacje, te historie połączą cię z napięciem nieznanego. Poczujesz dreszcze przebiegające wzdłuż kręgosłupa, a jednocześnie odkryjesz, w jaki sposób każdy bohater stawił czoła strachowi. Czy jesteś gotowy rozwikłać te tajemnice razem z nami? Przejdźmy do naszej pierwszej historii, ale najpierw upewnij się, że subskrybujesz już kanał, ponieważ zamierzam udostępnić Ci serię filmów takich jak ten. Więc jeśli lubisz świat nocnych strachów, dołącz do Legionu. Kiedy tej nocy wszedłem do Walmartu, w powietrzu wyczuwalne było napięcie. Miękkie oświetlenie w przejściach kontrastowało z ciemnością sączącą się przez okna. W sklepie panowała cisza, a alejki wydawały się dłuższe i bardziej puste niż zwykle o tej porze dnia. Mój cel był prosty – kupić kilka rzeczy i jak najszybciej wyjść. Kiedy szedłem alejkami, słabe światło rzucało cienie, które tańczyły po półkach, tworząc niemal upiorną atmosferę. Właśnie wtedy zauważyłam zbliżającego się do mnie mężczyznę. Jego twarz była pozbawiona wyrazu, ale koszulka z napisem Human Mammal wydawała się nie na miejscu w tej ponurej atmosferze. Chwyciłam mydło i skierowałam się na tyły sklepu, próbując zignorować przeczucie, że coś jest nie tak. Kiedy odebrałem kilka ostatnich pozycji z mojej listy, poczułem dreszcz przebiegający wzdłuż kręgosłupa, gdy ponownie zobaczyłem tego samego mężczyznę. Stał teraz w pustej alejce, strącając towary z półek z niepokojącą obojętnością. Nagły dreszcz przebiegł mi po kręgosłupie, gdy nasze spojrzenia się spotkały. Jego oczy, ukryte pod ciemnymi włosami, zdawały się świecić z dziwną intensywnością. Nie odwracając wzroku, zapytałam go, starając się zachować spokój. Nie odpowiedział, tylko kontynuował swoje dziwne zachowanie, ignorując moją obecność, jakbym była niewidzialna. Brak personelu w pobliżu sprawił, że sytuacja stała się jeszcze bardziej niekomfortowa. Kiedy zdecydowałam się odejść, wyzywająco pokazał mi środkowy palec. Fala niepokoju ogarnęła mnie, gdy szybko odszedłem w kierunku kas samoobsługowych. Gdy skanowałam swoje produkty, nie mogłam zapomnieć o tym niepokojącym spotkaniu. Cisza wokół mnie była ogłuszająca, jakby nawet normalne dźwięki sklepu w nocy zostały zagłuszone przez złowrogą obecność. Pospiesznie opuściłem Walmart, czując ulgę zmieszaną z niepokojem, który tylko narastał, gdy oddalałem się od tego miejsca. Kiedy skończyłem się wymeldowywać, dziwne wydarzenia tego wieczoru przybrały jeszcze bardziej niepokojący obrót. Gdy wjechałem na parking, ogarnęło mnie uczucie czujności, jakby coś było nie na miejscu. Mimowolnie obejrzałem się za siebie i zobaczyłem go, mężczyznę w koszulce Human Mammal, podążającego za mną w znacznej odległości. Na początku próbowałam to zignorować, myśląc, że może po prostu wychodzi w tym samym czasie co ja.
Ale jego ciągłe spojrzenia w moim kierunku zaczęły mnie niepokoić. Niepewność, czy celowo mnie śledzi, czy nie, zwiększyła moją paranoję, gdy szedłem w kierunku samochodu. Kiedy dotarłem do pojazdu, odblokowałem drzwi i wsiadłem, ale ogarnęło mnie uczucie bezbronności. Uruchomiłam silnik, gotowa do odjazdu, gdy zdałam sobie sprawę, że on znów tam był, stojąc bezpośrednio za moim samochodem i wpatrując się we mnie przez lusterko wsteczne. Czekałam, spodziewając się, że się odsunie, ale on pozostał nieruchomy jak posąg. Bez względu na to, co zrobiłam, nie zareagował. Ciarki przeszły mi po kręgosłupie, gdy po nieudanej próbie nakłonienia go do ruchu, zdecydowałam się wyłączyć silnik i wysiąść z samochodu, by stawić mu czoła. Czego chcesz? Zapytałam. Mój głos lekko drżał od napięcia tej chwili. Nie odpowiedział, tylko wpatrywał się we mnie z niewytłumaczalnym wyrazem twarzy. Atmosfera wokół nas zdawała się wisieć na włosku, jakby czas zamarł w tym dziwnym momencie. Decydując, że najlepiej będzie uniknąć potencjalnie niebezpiecznej sytuacji, postanowiłam wrócić do sklepu. Podążał za mną w milczeniu, utrzymując stały dystans. Poczucie, że się ze mną bawi, testując moje granice, tylko się nasiliło, gdy próbowałem znaleźć bezpieczne miejsce wśród personelu i innych klientów. W końcu zauważyłem kilku pracowników w pobliżu kas samoobsługowych. Byli na tyle rozproszeni, że udało mi się uciec od niepokojącej obecności podążającej za mną. Podczas gdy pracownicy konfrontowali mężczyznę z jego wcześniejszym zachowaniem, ja skorzystałem z okazji i wymknąłem się ze sklepu, mając nadzieję, że nie zwrócę na siebie uwagi. Na zewnątrz odetchnęłam z ulgą, gdy zdałam sobie sprawę, że nie udało mu się mnie śledzić. Adrenalina wciąż pulsowała w moich żyłach, gdy zastanawiałam się nad tym, co się stało. Mężczyzna zniknął w zamieszaniu wśród personelu i zastanawiałem się, czy został zbanowany, czy po prostu zdecydował się odejść. Szybko poszedłem do samochodu, ciągle sprawdzając, czy nie pojawił się ponownie. Wsiadłem do samochodu, zamknąłem drzwi i odjechałem, próbując zapomnieć o tym dziwnym i niepokojącym epizodzie. Kiedy miałam szesnaście lat, dostałam swoją pierwszą pracę w Walmarcie, który znajdował się około dziesięciu minut od domu moich rodziców, gdzie nadal mieszkałam. Byłam w liceum i pracowałam czasami po szkole lub w weekendy. W tamtym czasie nie miałem samochodu, więc rodzice wozili mnie do pracy. Miałem nadzieję zaoszczędzić wystarczająco dużo pieniędzy, by pewnego dnia kupić samochód. Kilka miesięcy po tym, jak zacząłem tam pracować, miałem zmianę, która zaczynała się o szesnastej i kończyła o dwudziestej piątej. Byłem kasjerem, więc całą zmianę spędziłem w kolejkach do kasy.
Noc była spokojna, z wyjątkiem kilku godzin, kiedy w sklepie zrobiło się trochę tłoczniej. Około ósmej czterdzieści pięć mój kierownik powiedział, że mogę wyjść wcześniej, ponieważ nie było zbyt wielu klientów. Poszedłem do strefy dla personelu, zameldowałem się i wysłałem es em es a do mamy, aby poinformować ją, że wyszedłem wcześniej. Odpowiedziała szybko, mówiąc, że już po mnie jedzie. Wyszedłem ze sklepu i udałem się naprzód, gdzie znajdowało się kilka ławek z widokiem na parking, otoczonych małymi drzewami i roślinami. Usiadłem na jednej z nich, obok drzewa i czekałem. Dla zabicia czasu wyjąłem telefon. Na parkingu było cicho, ale wciąż było kilku klientów wchodzących i wychodzących ze sklepu oraz wiele zaparkowanych samochodów. Gdy czekałem, zacząłem zauważać, że ruch uliczny zwalnia jeszcze bardziej. Zaczęła zapadać cisza nocy. Rozejrzałam się, próbując dostrzec reflektory zbliżającego się samochodu mamy, ale wszystko wydawało się cichsze niż zwykle. Nieliczni pozostali klienci zdawali się spieszyć, by dokończyć zakupy i wydostać się na zewnątrz. Czas mijał powoli, każda minuta wydawała się wiecznością. Ciemność parkingu, cienie drzew i słaba poświata świateł na parkingu tworzyły nieco niepokojącą atmosferę. Siedziałam dalej, czując narastający we mnie lekki niepokój. Czy mojej mamie zajęło to więcej czasu niż zwykle? Czy to tylko moja wyobraźnia? Nagle na parking wjechał duży, stary S U V. Przejechał powoli przed drzwiami wejściowymi i pojechał dalej, robiąc pętlę wokół parkingu. Nie zwróciłam na to większej uwagi i wróciłam do przeglądania telefonu. Kilka minut później podniosłem wzrok i znów zobaczyłem S U V-a. Wykonywał kolejne okrążenie wokół parkingu, poruszając się bardzo powoli. S U V skręcił i ponownie zbliżył się do mnie, zatrzymując się tuż przede mną. Poczułam dreszcz niepokoju. To z pewnością nie był samochód mojej mamy. Szyba pasażera po stronie najbliżej mnie opuściła się, odsłaniając mężczyznę na siedzeniu kierowcy. Spojrzał prosto na mnie i krzyknął, pytając, czy potrzebuję podwózki. Powiedział, że może zabrać mnie do domu lub gdziekolwiek jadę. Potrząsnęłam głową i odmówiłam. Mężczyzna miał długie, ciemne włosy i nosił czapkę z daszkiem. Nalegał, bym z nim poszła, machając do mnie. Odmówiłam, ale on nie odszedł. Zamiast tego otworzył drzwi kierowcy i zaczął chodzić wokół samochodu. Kiedy zobaczyłem, jak wysiada z tyłu suwa i idzie w moją stronę, poczułem narastającą panikę. Szybko wstałem z siedzenia i pobiegłem w kierunku wejścia do Walmartu, nie oglądając się za siebie. Wszedłem do sklepu w około dziesięć sekund, a kiedy spojrzałem za siebie, mężczyzna nie poszedł za mną. Nie od razu zobaczyłem go na zewnątrz i pomyślałem, że wrócił do swojego pojazdu. Zostałam w sklepie, siedząc na ławce, dopóki mama nie wysłała mi es em es a, że przyjechała. Wyszedłem i wsiadłem do jej samochodu, czując wielką ulgę. Powiedziałam jej, co się stało i rozejrzałyśmy się.
Zobaczyłyśmy tego samego suwa zaparkowanego na parkingu z wciąż włączonym silnikiem. Szybko wysiedliśmy i na szczęście nikt nas nie śledził. Kiedy wróciliśmy do domu, zadzwoniłem do szefa i zgłosiłem incydent. Nie jestem pewien, czy mężczyzna wrócił potem do Walmartu, ale przez resztę czasu, kiedy tam pracowałem, nigdy więcej go nie widziałem. Podzielę się historią, która wprawiła mnie w głęboki niepokój. Mieszkam w pobliżu kilku Walmartów, a jeden z nich był moim ulubionym ze względu na bliskość i przystępne ceny. Robiłem tam zakupy mniej więcej raz w tygodniu, ale jedna noc zmieniła wszystko. Było około dwudziestej, kiedy wszedłem do sklepu i już zauważyłem, że było wyjątkowo cicho. Tylko kilku nielicznych klientów błąkało się po alejkach. Gdy chodziłem po sklepie, zaczęło narastać we mnie nieprzyjemne uczucie. To było tak, jakby coś było nie tak. Wtedy zdałem sobie sprawę, że ktoś mnie śledzi. Na początku myślałem, że to pracownik Walmartu. Był niski, miał ciemnobrązowe włosy i okulary, które odbijały słabe światło alejek. Za każdym razem, gdy oglądałem się za siebie, był tam, zachowując wyrachowany dystans, ale wystarczająco oczywisty, by wzbudzić mój niepokój. Postanowiłam sprawdzić swoje podejrzenia, kierując się do korytarza znajdującego się dalej. Moje kroki odbijały się echem w ciszy, a kiedy w końcu się zatrzymałam, on również stanął na końcu alejki, niewinnie badając produkty na półce. Napięcie w powietrzu było wyczuwalne, gdy w końcu zdecydowałam się z nim skonfrontować. Dlaczego chodzisz za mną po sklepie? Zapytałam, a mój głos brzmiał bardziej stanowczo niż się czułam. Spojrzał w górę, a na jego twarzy pojawiło się autentyczne zmieszanie. Zaprzeczył stanowczo, twierdząc, że to tylko zbieg okoliczności. Zawsze chodzę po sklepie, upierał się, a jego głos był szeptem w pustce korytarza. Potrząsnąłem głową nieprzekonany, ale konfrontacja zdawała się tymczasowo go zniechęcić. Odszedł, na chwilę znikając mi z oczu, a ja kontynuowałam zakupy, teraz bardziej czujna niż kiedykolwiek. Skończyłem szybko i wyszedłem ze sklepu, mając nadzieję, że nie spotkam ponownie tej złowrogiej postaci. Myślałem, że ten incydent był odosobnionym przypadkiem, niewygodnym nieporozumieniem. Jednak tydzień później, kiedy wróciłem do tego samego Walmartu, uczucie bycia obserwowanym powróciło z niepokojącą intensywnością. Był tam ponownie, bardziej subtelny w swoim podejściu, ale tak samo obecny. Każdy mój ruch wydawał się być uważnie śledzony przez jego upiorną obecność w przejściach. Próbując uciec od duszącego uczucia bycia prześladowanym, kilkakrotnie zmieniałem korytarze, ale on zawsze się pojawiał, zawsze bliżej. Z każdym jego pojawieniem się moje serce biło szybciej, a powietrze wokół mnie wydawało się gęste od strachu. W końcu, nie mogąc dłużej znieść jego przytłaczającej obecności, porzuciłam wózek z zakupami i pospiesznie opuściłam sklep, nie oglądając się za siebie.
Na parkingu odetchnęłam z ulgą, gdy zdałam sobie sprawę, że nie wyszedł za mną. Wsiadłam do samochodu, ręce mi się trzęsły, gdy zamknęłam drzwi i odjechałam, pragnąc nigdy więcej nie przeżywać tego uczucia bezbronności. Po tygodniach unikania Walmartu zdecydowałem, że nadszedł czas, aby stawić czoła moim lękom i ponownie zrobić tam zakupy. Weszłam do sklepu, próbując przekonać samą siebie, że wszystko będzie dobrze, że ten dziwny mężczyzna już się tam nie pojawi. To była tylko krótka wizyta, a potem na wszelki wypadek udam się do innego pobliskiego Walmartu. Pierwsze kilka minut było spokojne. Relaksowałam się, zbierając potrzebne rzeczy, aż zobaczyłam coś, co sprawiło, że moje serce zamarło. On tam był. Zaledwie pięć minut po wejściu do sklepu i już tam był, w bezpiecznej odległości, ale wystarczająco, by mnie zdenerwować. Dreszcz przebiegł mi po kręgosłupie i od razu wiedziałam, że nie mogę tam zostać. Bez wahania porzuciłam wózek z zakupami i odwróciłam się, by wyjść. Wtedy poczułam jego obecność jeszcze bliżej. Spojrzałam przez ramię i potwierdziły się moje najgorsze obawy. Szedł za mną, zaledwie sześć metrów ode mnie. Serce zaczęło mi walić w niekontrolowany sposób, gdy przyspieszyłam kroku w kierunku wyjścia, spiesząc się przez główne drzwi. Ku mojemu zmartwieniu wyszedł tuż za mną. W mojej klatce piersiowej pojawił się silny dreszcz, gdy zdałam sobie sprawę, że się nie poddał. Przebiegłam przez parking. Adrenalina pulsowała w każdym włóknie mojego ciała, gdy gorączkowo szukałam swojego samochodu. Wbiegłam do środka, zamykając drzwi i rozpaczliwie się rozglądając. Samochód zniknął. Ogarnęła mnie niepewność. Gdzie on może teraz być? Czy bezpiecznie będzie wysiąść z samochodu? Mój umysł wirował od strasznych możliwości, gdy pędziłem w kierunku innego Walmartu, modląc się, że nie pojechał tam za mną. Zadzwoniłem do sklepu, z którego właśnie wyszedłem, zgłaszając incydent drżącym głosem, ale nie wiedząc, czy on nadal tam jest i co z tym zrobią. Pomysł, że może nie być prawowitym pracownikiem, tylko nosić kamizelkę, by się za niego podawać, odbijał się echem w mojej głowie. Dlaczego mnie śledził? Czego chciał? Uczucie bycia ściganym pozostało ze mną, gdy próbowałem zrozumieć, co się stało. Od tamtej pory za wszelką cenę unikałem Walmartu, wybierając sklepy, w których czułem się bezpieczniej. Wspomnienie tego ukradkowego pościgu nadal mnie prześladowało, pozostawiając mnie z udręką, że nigdy nie wiem, co mogłoby się stać, gdybym nie działał szybko tej ciemnej nocy. Pracowałem w Walmarcie od około sześciu miesięcy, zwykle przy magazynowaniu półek i sortowaniu ubrań, prawie zawsze w nocy. Praca była łatwa i zaczynałam ją około dwudziestej trzydzieści, a kończyłam o szóstej rano. Sklep zamykano o dwudziestej trzeciej rano, więc miałem do czynienia z klientami tylko przez godzinę, a często było ich niewielu, ponieważ nasz Walmart był jednym z najcichszych. Pewnej nocy przyszedłem do pracy o dziesiątej i poszedłem prosto do supermarketu z kilkoma pudełkami do zatowarowania.
Około północy byłem w jednej z tylnych alejek i wszystko było bardzo ciche. Nagle usłyszałem, jak coś spada z jednej z półek w alejce obok. Pomyślałem, że to dziwne, więc przerwałem pracę i poszedłem to sprawdzić. Pomyślałem, że może tam być kolega, ale kiedy skręciłem za róg, nikogo nie zobaczyłem. Wróciłem do pracy i kontynuowałem przez około dziesięć minut. Wszystko wydawało się normalne, aż nagle zobaczyłem faceta. Pojawił się w moim polu widzenia na sekundę, przechodząc przez mój korytarz. Nie wyglądał na pracownika. Wstałem i podszedłem bliżej, spoglądając za róg i zobaczyłem go znikającego w innym korytarzu. Krzyknąłem, by zapytać, kto tam jest, ale nie otrzymałem odpowiedzi. Postanowiłem pójść za nim. Kiedy dotarłem do korytarza, w którym miał się znajdować, nikogo nie zobaczyłem. To było bardzo dziwne, ponieważ byłem pewien, że tam był i nie słyszałem żadnych kroków. Stałem tam, próbując zrozumieć, co się stało, z dziwnym uczuciem, że coś jest nie tak. Patrzyłam w dół korytarza, kiedy go zobaczyłam. Ukrywał się na dolnej półce, prawie całkowicie przykryty pudłami. Widziałem tylko jego głowę wystającą z pomiędzy pudeł. To był bardzo dziwny widok. Zamiast iść prosto do szefa, postanowiłem do niego zadzwonić i zapytać, co robi. Nie poruszył się ani nie odpowiedział. Powiedziałem mu, że sklep jest zamknięty i musi wyjść, ale to nie przyniosło żadnego efektu. Pozostał w ukryciu. Zdając sobie sprawę, że sam nie wyjdzie, poszedłem do szefa i powiedziałem mu, że ktoś ukrywa się w jednej z alejek. Obaj tam wróciliśmy, ale kiedy dotarliśmy na miejsce, zobaczyliśmy, że mężczyzna ucieka, znikając z pola widzenia. Próbowaliśmy za nim podążyć, ale był zbyt szybki. Mój szef powiedział, że się tym zajmie i poprosił mnie, abym wrócił do pracy. Kiedy rozmawiał przez radio, poczułem się trochę spokojniejszy. Wróciłem do pracy, uzupełniając półki przez kolejne półtorej godziny. Nagle usłyszałem kroki. Odwróciłem się, spodziewając się zobaczyć kolegę, ale to był ten sam facet. Mój szef niczego nie załatwił. Przestraszył mnie tak bardzo, że jedyne, co mogłam zrobić, to uciekać. Najdziwniejsze jest to, że zaczął mnie gonić. Przebiegłem kilka korytarzy, aż natknąłem się na kolegę. Kiedy inny kolega nas zobaczył, mężczyzna odwrócił się i pobiegł w innym kierunku. Wezwano policję i ewakuowano wszystkich pracowników ze sklepu. Kiedy przyjechała policja, weszli do środka i szukali mężczyzny przez około dziesięć minut. Jakimś cudem udało mu się uciec. Ukrywał się w sklepie przez kilka godzin po jego zamknięciu. Chodził, gdy nikt nie patrzył. Nie wiem, jaki był jego ostateczny plan, ale przeraziło mnie to. Cieszę się, że go wtedy zobaczyłem, ale wciąż zastanawiam się, dlaczego za mną jechał. Popołudnie było spokojne, a słońce zaczynało zachodzić, gdy zauważyłem nieznany samochód skręcający na mój podjazd.
Moje serce biło szybciej, gdy próbowałem zrozumieć, co się dzieje. Nie było powodu, by ktoś przyjeżdżał prosto do mojego domu, zwłaszcza po dziwnym spotkaniu w Walmarcie zaledwie kilka chwil wcześniej. Osoba wysiadła z samochodu i ku mojemu przerażeniu natychmiast rozpoznałem mężczyznę, który podszedł do mnie w sklepie. Na pierwszy rzut oka nie wydawał się groźny, ale teraz jego obecność tutaj była niepokojąca i niewytłumaczalna. Serce waliło mi jak oszalałe, gdy zastanawiałam się, co robić dalej. Postanowiłam zachować spokój i patrzyłam przez okno, mając nadzieję, że sobie pójdzie. Ale on się nie ruszył. Stał obok samochodu, wpatrując się w mój dom, jakby na coś lub kogoś czekał. To ciche czekanie było jeszcze bardziej niepokojące niż jego inwazyjne pytania w supermarkecie. Zastanawiałam się, czy był sam, czy w samochodzie był ktoś jeszcze. Niepewność potęgowała mój strach, gdy myślałem o możliwościach. Być może czekał, aż ktoś wysiądzie z samochodu i skonfrontuje się ze mną. Albo co gorsza, przez cały czas mógł mieć złe zamiary. W mojej głowie kłębiły się niepokojące myśli. Postanowiłem nie konfrontować się z nim bezpośrednio, w obawie przed tym, co mógłby zrobić. Szybko chwyciłem telefon komórkowy i zadzwoniłem do bliskiego przyjaciela. Szybko mówiąc mu, co się dzieje, gdy obserwowałem mężczyznę z Walmartu wciąż stojącego przed moim domem. Zadzwoń na policję, zasugerował mój przyjaciel. Ten pomysł przeraził mnie jeszcze bardziej, ale zdałem sobie sprawę, że to jedyny sposób, aby zagwarantować sobie bezpieczeństwo. Drżącymi rękami wybrałam numer alarmowy, wciąż wyglądając przez okno i bojąc się każdej mijającej sekundy. Minuty, które wydawały się godzinami, ciągnęły się, aż w końcu zobaczyłem światła zbliżającego się samochodu. Chwilowa ulga mieszała się ze strachem, gdy patrzyłem, jak funkcjonariusze wysiadają z samochodu i podchodzą do mężczyzny. Nie słyszałem, co mówili, ale mężczyzna w końcu wsiadł z powrotem do samochodu i odjechał, a funkcjonariusze uważnie go obserwowali. To był niepokojący koniec dnia, który zaczął się jak każdy inny. Pytania bez odpowiedzi o to, dlaczego mnie śledził i co planował, będą nadal prześladować moje myśli. Od tamtej pory unikam Walmartu i zwiększyłem czujność wobec nieznajomych i sytuacji, które wydają się nietypowe. Poczucie bezpieczeństwa w moim własnym domu zostało bezpowrotnie zniszczone, pozostawiając mnie z ciągłą ostrożnością i szczątkowym strachem. Słońce zaczynało zachodzić, zabarwiając niebo pomarańczowymi odcieniami, gdy poruszałem się po zatłoczonych alejkach Walmartu. Normalnie zwykłe popołudnie, ale wszystko się zmieniło, gdy podszedł do mnie ten dziwny mężczyzna. Niski, łysy i noszący okulary, zaczął od swobodnej rozmowy, która wkrótce stała się niepokojąca.
Inwazyjne pytania o moje zakupy i dane osobowe wprawiły mnie w zakłopotanie, ale nic nie mogło mnie przygotować na to, co wydarzyło się później. Po powrocie do domu zapadał już zmierzch, gdy zobaczyłam nieznany mi samochód skręcający w moim kierunku. Moje serce podskoczyło, gdy natychmiast rozpoznałem mężczyznę z Walmartu wyłaniającego się z pojazdu. Szybko zbliżył się do moich drzwi i zaczął pukać. Każde pukanie odbijało się echem w mojej głowie, zwiększając mój niepokój. Stałem jak sparaliżowany, nie wiedząc, jak zareagować na zagrożenie, jakie stwarzał. Czas dłużył się w nieznośnym napięciu, gdy rozważałem swoje opcje. Kiedy w końcu zdecydowałam się ruszyć, powoli wstałam i jeszcze raz wyjrzałam przez okno. Nie było go już przy drzwiach wejściowych. Dreszcz przebiegł mi po kręgosłupie, gdy instynktownie odwróciłam się w lewo i zobaczyłam go przez inne okno, wpatrującego się we mnie. Wpadłam w panikę i wybiegłam z pokoju. Serce waliło mi w piersi. Na szczęście szybko zniknął. Jego samochodu nie było już w garażu, gdy odważyłam się spojrzeć na niego ponownie. Odetchnęłam z ulgą, ale tajemnica i strach pozostały. Jak dowiedział się, gdzie mieszkam? Czy mógł pojechać za mną do domu bez mojej wiedzy? Niepewność prześladowała mnie, pozostawiając niepokojące uczucie, że moja prywatność została naruszona. Postanowiłem nie zwlekać i natychmiast zadzwoniłem na policję, aby zgłosić incydent, mając gorącą nadzieję, że znajdą odpowiedzi i zagwarantują mi bezpieczeństwo. Czekając na ich przybycie, mentalnie przeżywałam każdą napiętą chwilę, próbując zrozumieć, co mogło zmotywować tego mężczyznę do gonienia mnie do domu. Noc zapadała powoli, przynosząc ze sobą niepokojącą ciszę, która kontrastowała z emocjonalnym zamieszaniem wewnątrz mnie.